Tylko że kurde, oleje przykładowo Mobil kosztuje tyle. Dyszkę, ale a, coś tu ładnie pachnie. O, tak 24 H7. Witajcie moi oglądacze i oglądaczki, albo oglądaczki i oglądacze. Kurde, jeszcze mam łuski w kieszeni. Dzisiaj będzie o sklepie Walmarcik. Kurde, idę po żarówkę, bo mi się spaliła w aucie i przy okazji wam pokażę ceny tu jakieś panie, ceny tych, no, jak to się nazywa, kurczę, no, ceny żarówek do aut, olejów, takich pierdół w Walmarciku wam pokażę, bo ostatnio wam pokazywałem w Menardziku, ale tam był wielki hu. I kurczę, o, lustereczka jeszcze muszę znaleźć do auta. Może znajdę te lustereczka. Wygląda Walmarcik. Co tu mamy pięknego? Proszę bardzo. Takie coś można sobie kupić na zameczek za 59 dolarków. Dobra, idziemy tam. O, drukareczki po 3 dyszki. Kurde, tego jeszcze nie grali. Coś miałem zobaczyć jeszcze z elektroniki, ale nie. O, jeszcze muszę sobie kupić takie piękne jakieś dobre, albo nie będę kupował. Długopisy chciałem do malowania tarcz, ale muszę na przykład w domu ten cały burdelik przepatrzyć i ten, już wam pokazuję, ile kosztują żarówki w Ameryce. Co to za zebranie? Tutaj wam pokażę jakieś pierdółki. Panie mają zebranie, to im nie będę przeszkadzał. Kurde, ale w ogóle to mi się klisza skończy za 6 minut. Kurczę, znowu. O, płyn ostatnio kupowałem, nie mogłem go znaleźć nigdzie. Proszę bardzo. Inny skan. O, ale tu jest fajny patencik. Popatrzcie. Takie coś. Kurde, tego jeszcze nie widziałem. To tylko 3 baczki, ale na zimę. Do zimy to mi to nie wytrzyma. Że psikacie sobie cyk, cyk, cyk w zimie i wam pięknie to schodzi. Pyk, pyk, pyk. Kurde, taka ciekawostka. Naprawdę fajna. Dobra, idę po ten. Zimy już nie będzie. Idę po te żaróweczki. Gdzie to mogą być? Tu na pewno ich nie ma. Z drugiej strony. Z drugiej strony one będą. Kurczę, rozwaliłem panią spotkanie.
Nie, panie mają dalej spotkanie. <laughs> Czekajcie, gdzie są żarówki? A, tu ich nie ma. Tu ich nie ma, tu ich nie ma. Tam pewnie będą. Tu są filtry. Nie, o, moment. Światełeczka, te, raczej... O, właśnie coś takiego mi chodziło. Tylko że... Kurde, czy to będzie się regulowało? Moment, ja sobie to zobaczę. Kurde, powiem wam tak, to nie do końca takie, bo ja mam... To bym musiał dawać takie coś. I to w moich światełkach będzie trochę popieprzone, nie? Chociaż... Wolałbym okrągłe. No nic, jak nie znajdę, to wezmę te. Tutaj jest jeszcze taki patencik, nie wiem, w Polsce tak samo pewnie jest, nie? Że sobie możecie szukać lampeczek do tego, wpisujecie sobie, czekaj, który moje auto jest? 16, cyk, cyk, nie wiem, moment. Okej, znalazłem, że to ma być H7. W sumie wiedziałem, ale chciałem się upewnić. I H7 macie takie. One są takie duże? H7. Kurde, niebieskie albo żółte. Ale tutaj macie tak, 24 H7, a ja chcę tanią, bo ja zawsze tańsze kupuję. Nie kupię tańszej? H7 35. No dobra, H7 są tylko te. Że ja zawsze kupuję tańsze, no to kupię te za 24. Czym one się różnią, że tu jest zielone światło, a tu jest białe światło. Nie no, chyba dyszkę dam więcej, kupię te jaśniejsze. Nie, no nie można przepłacać. 25 to jest dobra cena. Biorę te i te. H7, popatrzcie, H7 za 25 dolarów. Ja mam jeszcze światełeczka za darmo, czy lustereczka, nie? No i co wam jeszcze mogę pokazać tutaj? Moment, co byście chcieli zobaczyć? Inne żaróweczki, są taka cena. A do auta jeszcze jakieś pierdoły, haki, nie haki, to w Polsce pewnie nie używacie. O, kalkulatory wam mogę pokazać. Kalkulatory, tak, 2 lata gwarancji, 3 lata gwarancji i kalkulator macie na przykład taki 850 za 140. A coś tu ładnie pachnie. O, albo są kadzidełka, ale jak podeszłem bliżej, to już ładnie nie pachnie. Czekajcie, bo jeszcze co ja chciałem kupić? Płynu nie będę kupował. O, pokażę wam jeszcze oleje. Przy okazji to oleje, przykładowo Mobil kosztuje tyle. Dyszkę, ale większa bańka to zaraz będzie tańsza. Większa bańka jest tyle. Pstryk 30 dolarów, 27 dolarów. Płacicie za 4,73 litra, czyli 5 5 pstryczków. I tu co? Wódeczki jeszcze? Takie rzeczy. A, kurde, wiem, że coś miałem jeszcze kupić w Walmarcie, jak będę, ale dupa. Płyn do tego. Cyk, tyle kosztuje. Napój z gumi jagód, jakbyście chcieli. Jest napój z gumi jagód. Za tyle. No dobra. No dobra, więcej tu rzeczy nie będzie. O, rękawiczki, kurde, tanie, popatrzcie. Na szczęście w pracy za darmo mam, ale 8 par za 8 dolarów. Kurczę, też by się opłacało kupić. No ale dobra. Najgorzej mnie tylko martwi, tu już były fajne lustereczka, takie okrągłe kupowałem, ale nie ma ich, no to nic, no kupię te. Chyba że tu jeszcze gdzieś pobuszuję, może są. Moment. Tak z ciekawości, to patrzcie tutaj. Taki kalkulator wielofunkcyjny, wszystko tu macie, prawie jak komputer. 5 dolarów, kurde, masakra, taniutko. Więcej nie kupuję, dwie rzeczy wystarczy. Spieprzam do kasy i co? I powiem wam tak, w Polsce, ale tu już wszędzie są kasy samoobsługowe. Patrzcie, nie macie już tu żadnego człowieka, musicie sobie sami policzyć, sami zapłacić, sami policzyć. Gościu sobie tylko na telefonie obserwuje, co się dzieje, no i lipa. No i tak, światełka wzięte. Światełka wzięte i sobie spadamy. Ważny jest w Ameryce rachunek. Jak macie rachunek, to możecie wszystko oddać do 30 dni. A jak nie macie rachunku, to możecie też oddać. Jak macie kartę, na przykład płacicie. Także tak to mniej więcej wygląda. A ja już spadam, bo ten. I co? Pilnuję, jak wychodzicie, czasami sprawdza, czy macie rachunek. Jak nie macie rachunek, to macie przewalone. A jak nie macie, to nie macie. A za chwilę wam pokażę, co to za sklep. A, chyba już mówiłem, ale jak nie mówiłem, to ten sklep się nazywa tak jak za mną. Czekajcie. O nie, nie widzicie. Widzicie tylko taki żółty napisek, czyli Walmarcik. Walmarcik to jest taki sklepik w Ameryce, każdy go zna. A ja spadam dzisiaj, kurde, wspaniały dzień miałem, bo pod koniec dnia się fajną nowinę dowiedziałem. Normalnie, jak można kupić nielegalną broń w Ameryce, w stanie Illinois, ale legalnie. Także czekajcie na odcineczek.
Bo będzie niedługo będzie fajny filmik. Dużo ludzi w Ameryce nawet nie wie, jak kupić właśnie taką broń, a ja już wiem i niedługo wam o tym nagram, także pozdro.